Cześć widzowie, dzisiaj e, nagrywamy drugi vlog z mojego wyjazdu. Dzisiaj z moim bratem nagramy piłkę. E, I no to zaczynamy chyba. Gramy na, do trzech punktów.
Wiktor, przesuń się do przodu trochę.
Zaczynaj. Dobra. Lecimy. Wykiwać się. Tak? Hop. <laughs> Gol.
Dobra.
Tak jeszcze dwa gola.
I cześć widzowie, to ja jestem. Jego brat. Mam cię uniknąć?
No. Ha? Tam jest taki stawek i raz ta piłka do niego wpadła. Ale na szczęście, ale na szczęście do brzegu przypłynęła i wyciągnęliśmy ją.
I się wysuszyła. I dobrze był wiatr.
Gol.
Dobra.
Dobra. Zaczynaj.
A ja mam zero goli. To jest trochę nie fair, ale...
Bocian! Bocian! Bocian leci. Tam nad, nad sobą mamy bocianie gniazdo i tam mieszkają dwa bociany.
No właśnie.
Tam jest biuro na podłodze, dwa tak naprawdę.
Teraz nagrywaj.
Ania, ciekawe, czy z okna widać coś na górze.
Dobra.
Nie!
Ostatnia akcja.
A później drugi mecz.
O nie, za słabo strzeliłem.
A później drugi, drugi mecz.
Ania, Ania, widać dwa bociany.
O nie.